Carruthers teraz zagra do końca. Świetnie oddał do Frąckiewicza i to jest i szansa. Kamiński. Kamiński, ale zablokowany. <laughs> Natomiast Frąckiewicz czeka na zasłonę. Ale poszedł w drugą stronę. Horton zablokowany przez Boguckiego. Ależ to była strata piłki. Muhammad. Szansa MKS-u. Garcia. Garcia zdobywa punkty. Faul. Van der Plas. Ale zatrzymał tą akcję, kiedy wydawało się, że powinien rzucać. Teraz Carruthers świetnie do Ogłamy. Zostawiają mu dużo miejsca. Muhammad dobrze teraz uciekł. Bogucki z góry, ależ akcja z Muhammadem. Adrian Bogucki, pierwsza akcja w ostatnich akcjach. Soares. Soares, dobre zwody Soares, ależ akcja, zakręcił teraz Soares rywalami. Nie trafia. Soares skoczył nie w to tempo. Garcia jeszcze raz, za 3 punkty trafia Jeszcze raz Horton. Horton wymusił tu zamianę krycia, nie zdobywa, ale Ogłama. Chavez wyprowadzony do rzutu, przed chwilą trafił z tej pozycji. Kolejna zasłona dla niego, Carruthers, ale świetne zwody i podanie do Ogłamy. Kary kontra Frąckiewicz, Kary. Kary do Montgomery'ego, to jest z drugiej strony kosza i 6 sekund do zakończenia akcji. Muhammad. Muhammad zagra sam. Muhammad kończy tą akcję. 2. Horton. Horton przez ręce. Za 3 trafia Horton. Chyba za 2. Van der Plas, Kamiński, Kamiński faulowany przy rzucie! Ależ błąd Garcia. Ten już był blisko wygranej. Powinien wygrać ten mecz. A mamy remis! Nie. Kary. Kary. Na zwycięstwo Kary za 3. Nie trafia. Mamy dogrywkę w Warszawie. Mogą wyjść na prowadzenie po tej akcji. Czy Horton zagra sam? Horton w kontakcie zdobywa punkty! Kary. Garcia, no jak? Wiadomo, że piłka do niego trafia. Garcia. I teraz trafia. W tych decydujących momentach bierze ciężar gry na siebie. No to kto po drugiej stronie? Garcia. Garcia, Garcia. Garcia zablokowany pod obręczą. Przekazanie krycia. Kary. Kary za 3. Kary za 3 nie trafia. Zbiera Soares i to już chyba jest koniec szans. Sytuacja rzutu sędziowskiego. Piłka dla MKS-u. A więc nie ma do kogo zagrać. Bonner, Bonner za 3. Nie trafia. Koniec. Dziki wygrywają. Ależ to był mecz, ależ to był spektakl. MKS.